Władysław Bełza.
Katechizm polskiego dziecka.
Kto ty jesteś?
Polak mały. Jaki znak twój? Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi. W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym ta ziemia? Mą ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną. Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz? W Polskę wierzę.
Zapraszamy do obejrzenia programu artystycznego, który przygotowaliśmy z okazji Świąt Majowych. Międzynarodowy Dzień Solidarności Ludzi Pracy, popularnie zwany Świętem Pracy lub Świętem 1 Maja. Święto Flagi 2 Maja. Następnie 230. rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja i 8 maja, Dzień Zwycięstwa upamiętniający zakończenie II wojny światowej. My, uczniowie, swój patriotyzm wyrażamy między innymi przez uszanowanie symboli narodowych. Każdy Polak i każda Polka wie, że biały i czerwony to barwy ich kraju. Można je spotkać wszędzie. Na gmachach urzędowych, na ulicach, na zawodach sportowych. Ale były takie czasy, że Polacy nie mogli wyrażać swoich uczuć patriotycznych. Proszę o wysłuchanie wiersza Janiny Majewskiej „Czy to można zrozumieć” w wykonaniu Izy Wilczak.
Czy to można zrozumieć? Czy w to można uwierzyć, że kiedyś dzieciom broniono polskich pacierzy? Że się po polsku czytać uczono po kryjomu? I że tylko w domu? I bardzo ostrożnie o historii polskiej mówić było można? Jakże jesteśmy szczęśliwe dziś, my, polskie dzieci, w wolnym urodzone kraju. Jakże jasno dziś nam biały orzeł świeci w dniu 3 maja. Dziś w wolnej Polsce naród cały święci ten dzień radosny, dzień wolności i chwały, święto wiosny.
Dniu 3 maja, dniu nam święty, hołd ci należy nieść, choć dziś narodu cel wytknięty, pamięci twojej cześć. W sercach ci trzeba wznieść ołtarze za jasny wspomnień kwiat, który rokrocznie niesiesz w darze z minionych dawnych lat. Święto przeszłości, świętem dla nas, bo nas nie spodli wróg. Czcić je będziemy po wieczny czas, tak nam dopomóż Bóg.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja polscy patrioci, pomimo represji i sprzeciwu zaborców, uroczyście obchodzili już podczas rozbiorów. Obchodzono ją w okresie międzywojennym. Po II wojnie światowej w nowej rzeczywistości zaprzestano obchodzenia tej rocznicy. Dopiero 6 kwietnia 1990 roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej zdecydował przywrócić jako święto państwowe dzień 3 maja.
Powiewa na cztery świata strony nasz polski sztandar biało-czerwony. Biel razi w oczy, czerwień się żarzy na najpiękniejszym z wszystkich sztandarze. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy to piastowska, czy jagiellońska, powiewa flaga, bo tu jest Polska. Nic jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
Ojczyzna, honor, wiara to siła, historia tego nas nauczyła. Zrywała więzy, wstawała z kolan, niezwyciężona, biało-czerwona. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa. Czy ci w duszy gra? Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem kolory dwa.
Minęło wiele lat. Druga Rzeczpospolita odzyskała niepodległość. Lecz niestety nie na długo. 1 września 1939 roku wybucha II wojna światowa. Nie znamy autora wiersza, który przedstawił Oskar z klasy szóstej. To wyznania żołnierza, który walczył o wolność Polski z bronią w ręku i prawdopodobnie poległ, ale kiedy pisał te słowa, był głęboko przekonany, że Polska żyje i zwycięży. Dziś wiemy, że jego marzenie się spełniło. Zapraszam do wysłuchania recytacji.
Było ich niewielu, zupełnie sobie obcy, a jeden drugiemu bratem, żołnierze, akowcy. Niedawno patrzyli w przyszłość, radośnie, bez obawy. Teraz walkę nierówną narzucił Niemiec krwawy. Gott mit uns, świętobliwie brzmiało hasło wroga, co w sercu nie miał litości, ni skruch, ni Boga. Słyszycie? Łoskot miarowy butów po bruku? To idą oni, żołnierze Polski walczącej, wśród piasków Tobruku, wśród Anglii burych mgieł. To oni, Polska walcząca, że Polska nie zginęła, że żyje i że zwycięży. Linia frontu runęła, wróg cofa się w popłochu do żołnierskiego dzieła, w niepowstrzymany pochód.
8 maja przedstawiciele niemieckich sił zbrojnych podpisali akt bezwarunkowej kapitulacji wobec przedstawicieli wszystkich mocarstw alianckich. Fakt ten oznaczał zakończenie działań wojennych w Europie.
Tworzymy wielką, wielopokoleniową rodzinę, której na imię Polska. Z kart historii płynie przesłanie, byśmy pozostali wierni wartościom, które ocaliły naszą ojczyznę od unicestwienia. Dziękujemy za uwagę.
Dzieci, słuchajcie, co wam opowiem. W Polsce przed laty żyli królowie, zamki stawiali, warowne wieże, strzegli granicy polscy rycerze. Polska ma ponad 1000 lat, nad nami orzeł biały, to nasze godło, to nasz znak, królewski ptak wspaniały. Z legend poznamy polskich pradzieje, jak za władcą był Kołodzieje, Wandę Królewnę i króla Kraka, smoka, co niegdyś na Kraków napadł. Polska ma ponad 1000 lat, nad nami orzeł biały, to nasze godło, to nasz znak, królewski ptak wspaniały. Wierny o Lechu, Czechu i Rusie, Masie i Samie i o Krakusie. Nasza historia pełna świetności, dumni jesteśmy z naszej przyszłości. Polska ma ponad Nad nami orzeł biały, to nasze godło, to nasz znak, królewski ptak wspaniały. Ma ponad 1000 lat, nad nami orzeł biały, to nasze godło, to nasz znak, królewski ptak wspaniały.